W ostatnim filmie w komentarzach pisaliście, że źle testowałem deki. Człowieku, wziąłem deki z internetu i okazało się, że mój jest najlepszy. Wygrałem cztery gry na pięć moim dekiem i tak wygląda moja historia, więc skoro już doszliśmy do tego, że żadne deki z internetu nie mają podjazdu do mojego cudownego deczyska, w którym po prostu mam zarąbiste win ratio, to wpadłem na zarąbisty pomysł, że dzisiaj na filmie zrobimy coś, co odpowie na wszystkie moje pytania. W tym filmie za każdym razem, jak z kimś przegram, to biorę jego dek. No bo skoro jego dek wygrał z moim, to znaczy, że musi być jeszcze lepszy, tak? Zastanawiam się, czy faktycznie dojdziemy do momentu, w którym znajdę o wiele lepszy deck niż ten, nie? Zawsze jest trochę takie uczucie, nie? Że znajdziesz sobie jakiś dobry deck, nagle ktoś z tobą wygrywa jego deckiem i masz takie, ej, to co, jego deck jest lepszy, więc dzisiaj przerobimy wszystkie możliwe deki. Przez pół godziny będę grał i będę tylko kradł deki przeciwnika. Ale jest jeden haczyk. Dlatego, że przeciwnicy mogą mieć naprawdę dobrze wylewelowane karty, to ja zrobię coś takiego, że jak przegram rankingową grę moim deckiem, to wtedy wezmę deck przeciwnika i pójdę nim na jeden na jeden, czyli na tryb, w którym wszyscy mają dokładnie te same levele kart, żeby przypadkiem nie było tak, że mój deck nie działa, dlatego że mam gorzej wylewelowane karty. Dobra, na początku bronimy standardowo, bo dobrze wiemy już, na czym to polega z poprzedniego filmu. Ten deck polega na tym, żeby czekać, bo mamy wszystko do obrony i wszystko do, do ataku. Jeżeli ktoś odpiera nam ataki, to czekamy do momentu, aż będziemy mieli podwojony eliksir. Na razie jest dobrze, mógłbym tutaj postawić szkieleta, ale problem polega na tym, że jeżeli go postawię, to wtedy nie będę miał na przykład na obronę już tutaj na prawo yy, eliksiru, ale teraz już przyszedł. Dobra, szczerze, poszedłbym all in. Spróbujemy, dobra, ryzykuję. Być może powinienem na prawo trochę zostawić, ale pójdę all in. Teraz jeszcze kolejnego, jeszcze Little Prince'a odpalamy. Tutaj jest już w ogóle bardzo mocno bita wieża. Dobra, pięknie. To może być koniec tego gościa. Nie wiem, jak on jeszcze z tego się wyskaraska. Zaraz Hog Ridera walę. I typ albo atakuje, albo broni, ale on musi bronić tutaj. Bardzo dobrze idzie. No to co? Chyba pierwsza gra na dzisiejszym streamie wygrana i na razie deku nie zmieniamy. Kocham to, ej, ale bardzo fajne w ogóle, bo zobaczcie, że content w Clash Royale na ten moment na kanale opiera się wokół tego, że ja po prostu mam zarąbisty deck i że wszystko wygrywam. A dzisiaj jest idealny odcinek, że jak ktoś w końcu ze mną wygra, to wtedy zamieniam deck na jego deck, nie? Dalej można fajnie popłynąć wokół tych deków i zobaczyć, czy jak faktycznie się to sprawdzi. I być może dojdziemy dzisiaj do jakichś nowych wniosków, nie? Być może dzisiaj dojdziemy do jakichś zupełnie nowych wniosków, polegających na tym, że ten deck jednak okaże się być o wiele, o wiele gorszy niż jakieś nowe perspektywy, które nam się otworzą. Ale póki co nie ma o co się martwić, bo sobie daję radę. Moja historia dalej rośnie w niebieski kolor. Chodzi o kolor zwycięstwa. Rosną również wyświetlenia na każdym filmie z Clash Royale, więc jeżeli chcesz kolejne filmy z Clash Royale, to weź po prostu zostaw łapkę w górę. Dobiliście w ogóle tysiąc lajków pod ostatnim filmem, więc będziemy uczyli Arturo Klimowskiego grać w Clash Royale, ale to musi znaleźć czas, bo już się zgodzi. Dobra, skupmy się na grze. Gościu tutaj podchodzi, trochę damage'a bije, ale to chyba raczej luz. Teraz zablokujemy szkieletem. Hog Ridera na prawo, a Witchkę na lewo po prostu. I teraz z dwóch stron musi się bronić, czyli klasyczny temat, nie? O, to chyba trochę niepotrzebne. Ten zap taki, no, niepotrzebny był. Ciekawe, jak Pekka sobie poradzi z tą Witchką, z tymi szkieletami. Dawaj, Witchka, weź jeszcze jedne z res. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, dobra, mamy to. Dobra, o, co to w ogóle są za karty? Z czym oni do mnie idą? Ten Inferno Tower bardzo dobrze coś czuje, to odbije, ale mimo wszystko to jest porąbane, nie? Zarobi się dużo tych kart. Jak ten, jak on dobrze bije tą wieżę. Okej, ej, minuta już minęła, jak mi szybko ta runda zleciała. Dobra, Hog Ridera na prawo, dawaj Hog Ridera na prawo. Ale Pekka mocna, weź, weź ją tam. Dobra, Coś, coś obije ten Hog Rider, ale boję się o tą pekkę, nie? No Hog Rider ładnie tam załatwił. Teraz Inferno Dragon do obrony. Matko, jak to strasznie brzmi! Dobra, princeska może mi tutaj bardzo pomóc. Dobra, i kolejny, dosłownie, kolejny Hog Rider. Nie ma innej opcji. Muszę, muszę kolejnego Hog Ridera. Dobra, mamy tu chyba, nie? Tak, chyba tak. Ej, dobra! To jest szansa, że już nawet wygrałem, bo on mi nie dobił tej wieży po lewej. Ja już byłem pewny, że jest po niej. Już jestem zmęczony, bo nagrywam to dosłownie o północy, nie? No i G G, kolejna gra wygrana. Ej, to my ukradniemy kiedyś komuś ten deck? Ale to jest właśnie to, widzisz? Bo ja mogę robić content wokół tego, że jestem najlepszym graczem Clash Royale i ciągle, ciągle leveluję i tylko wbijam rangę, nie? Ale to jest to. To, to jest idealnie pokazuje, że skoro ten deck jest taki mocny, to ciekawe, co będzie musiał mieć ktoś, kto w końcu ze mną wygra. Co on będzie musiał mieć? Na razie jeszcze tego się nie dowiemy za szybko. <gasps> O nie, zaatakowałem po lewej, a patrz, jakie tu rzeczy się dzieją. Ej, teraz mamy problem, tak szczerze, on mi tu mega mocno mnie zbije. Chociaż Hog Rider coś tam atakuje, ale patrz. Zaatakowałem dosłownie małym Hog Riderem po prawej, a on mi puścił taki push na lewo, że nie byłem w stanie tego odkuć. Dlatego się chyba nie powinno pierwszemu atakować. Coś tak czuję. No teraz patrz, jaką dostałem przekopę. Ej, jeżeli ja to wygram, to aż się zdziwię. Jeżeli ja to wygram, to znaczy, że naprawdę mamy dobre deczysko. Dobra, Hog Rider nie może walnąć, dawaj, okej, pięknie. Dobra, fajnie, on jeszcze tutaj... Ty, bardzo dobry push mi przygotował ten przeciwnik, bo zobacz, ile tego. Hog Rider teraz na prawo. Szkieleton armii nie ma jeszcze chyba. Ty, patrz, jaki dobry push teraz mam z dwóch stron, okej. Zaczyna się trochę zmieniać rola. Patrz, mam tą wieżę, tą wieżę też i ja teraz nagle magicznie mam dwie wieże. A gościu ma tylko jedną. I jeżeli ja teraz wydefuję, ej dobra, ale kurde, tak kocham grać w tę grę, to jest tak dobre, po prostu kompetytywne gówno. Tak fajnie tu się kmini. Przyznajcie, że oglądanie mnie jak w to gram jest mega satisfying. Jak dobijecie dziesięć tysięcy lajków, to gram w tą grę w... A bo to można grać na telefonie. To zrobię odcinek I R L z budowania w basenie stanowiska do grania w tę grę i potem wygram pięć gier w basenie w tej grze. Dobra, muszę się skupić. O matko, o matko jedyna. Minuta została. Ej, jest źle, jest bardzo źle. Jak on mi tu puści Hog Ridera, to jest koniec. Nie! Wizard! Śmieciu, nie! Wizard! Wizard A O E! Nie wytrzyma! Jaki fart, ale dobra, ten film nie miałby sensu, gdybym ani razu nie przegrał. Dawaj, co miałeś za deck, cwaniaku? Czym mnie niby tak rozwaliłeś? Idziemy teraz na jeden na jeden. No powiem tak, uważam, że ziomek miał troszeczkę szczęścia, ale faktycznie fajne, fajne miał karty. Teraz chcę zabrać od niego ten deck. Copy deck. O, super, deck skopiowany. I gdzie go mam? No i mamy! Mamy deck przeciwnika. No dobra, niech będzie. No nie zagramy nim tutaj, dlatego że to nie ma sensu. Dlatego idziemy na tryb jeden na jeden. I tutaj będziemy mogli zagrać z tym deckiem, ale wszystkie karty będą miały jedenasty level. Patrz, paste i mamy. Wszystko gotowe. No dobra, fajna widowiskowa runda to była. Być może byłem w stanie w jakiś sposób wygrać. Było blisko, no na pewno ten Hog Rider na początku mnie zaskoczył. Powiem tak, poprzednią rundę przegrałem przez własny błąd. Deck dalej jest zarąbisty i prawdopodobnie bym wygrał, ale przegrana to przegrana, a odcinek polega na tym, że jeżeli ktoś mnie pokona jakimś deckiem, I właśnie teraz to jest ciekawe, bo możemy przetestować znowu to, co on zrobił mi, czyli barbarzyńcy, a potem od razu Golden Knight. Nie mamy teraz barbarzyńców niestety, to zagrajmy Hog Ridera znowu. Barbarzyńców dalej nie mamy. O, dwóch Hog Riderów, na prawo i na lewo, patrz. Jeszcze ten mirror w ogóle daje na wyższym levelu Hog Ridera. Chyba Executioner będzie dobry na te szkielety, co? Tak mi się wydaje, że to jest, to nam tu siedzi. To jest fajne, tylko teraz jeszcze ona. To co, po prostu Golden Knighta na nią? Weź się odsuń. O, super, i się biją teraz oni dwaj. No i git. Dobra, wydefowane. No i teraz, skoro on, skoro przeciwnik w poprzedniej grze po prostu nas ograł gameplayowo, czyli ja nie miałem eliksiru, a on mi wtedy dał bardzo dobry push, Golden Knighta i barbarzyńców. I ja nie mogłem go odbić. To może teraz spróbujemy my zrobić to samo po prostu, nie? Skoro już nagrywamy film, w którym kopiujemy deki przeciwnika, który mnie pokona, no to mogę coś takiego spróbować zrobić. Musimy wyzyskać z niego co najlepsze, z tego deku. Baby Dragon, ale to jest gówniana karta. Czemu tu ktoś tym gra w ogóle? Dobra, barbarzyńcami teraz wydefujemy szczerze. Ładnie go bili. Oj, ładnie, ładnie dostał. Ładnie dostał Mega Knightcik, ale przekopa. No jeszcze czekamy, jeszcze czekamy, niech się biją tutaj. Na razie mamy luz. Czy ja będę miał już Golden Knighta po tym? Bo patrz. Dobra, puścimy Wizarda na defensywę, Hog Ridera na lewo, jak Wizard będzie tu robił presję i zaraz będziemy mieli ustawienie takie, jakiego bym pragnął. O, patrz, tu idzie Pekka. To trzeba na nią walnąć zaraz armię szkieletów. O, i na nią też, pięknie, pięknie. Dobra, super, ładnie wydefowane. To jest akurat bardzo mocny ruch teraz na nich. Bardzo dobry i mocny ruch. I teraz Golden Knight, patrz, Golden Knight idzie. Baby Dragon, patrz jaki push. Ej, patrz jaki push teraz, push teraz szykuje. Zobacz, on nie ma czym tego w ogóle odbić, patrz. Jedni barbarzyńcy i teraz drudzy barbarzyńcy. Cinema! Koniec! Goście wie, co się dzieje. Patrz jak to wygląda! Jaka armia! Ej, Mega Knighta mi na to puścił! N- nie, jeszcze ma Fireballa, najgorzej, a najlepsze jest to, że ja i tak prawie wy- zrobiłem mu tą wieżę. Ej, to tak dobrze wyglądało. Dawaj, pięknie, Pekka padła. I teraz jeszcze Hog Rider, ale ten... Ej, Wizard jest dobry, ten deck jest serio dobry. Ja się nie spodziewałem, że tak to wyjdzie, ale realnie, no patrzcie. To tak satysfakcjonujące i tak dobrze wykorzystaliśmy ten deck, że mieliśmy Mirrora i spuszowaliśmy tego gościa i gdyby tego było mało, ej, no ten deck jest mega dobry, że gościu naprawdę został tak zapuszowany, że nie ma jak tego odkuć. No dobra, to gramy tym deckiem dalej. Zobaczymy ile decków, może ja po prostu jestem taki dobry, że tak mało przegrywam, nie? Ale zobaczymy ile decków będziemy dzisiaj testować, bo to jest kurde killer. Dobra, tutaj będzie szedł Prince, to go po prostu od, od, odpuszujemy barbarzyńcami, nie ma co, no nie? To jest chyba najlepsze, co możemy zrobić. I teraz można spróbować jeszcze raz tego samego zagrania, bo patrz, Golden Knight kosztuje cztery, to mamy idealnie, zobacz. Uwaga. I trzy, dwa, jeden i testujemy ten push. On ma witchkę na lewej, zobaczymy, czy będzie miał czy to odpuszować. Mi to sprawiło problem. Princik, o, oj, on bije A O E, to jest ładny, ładny, ładne odpuszowanie. No, chyba Princik nas tutaj poskromił. No, my też sobie daliśmy radę. No, Prince ładnie odpuszował tutaj. Ja nie miałem czym w tamtej rundzie odpuszować. Ale co chciałem powiedzieć, że ten deck naprawdę daje radę. Ej, ten deck naprawdę daje radę. Ja myślałem, że skopiujemy jakąś randomową rzecz, którą akurat ktoś na farcie ze mną wygrał, a ten deck jest naprawdę fajny, nie? Dobrą ma defensywę, dobrze może zapuszować, fajną presję robi na przeciwniku, chociaż z tym puszowaniem to mam wrażenie, że trochę na farcie miesza, ale bardzo dobrą defensywę ma ten deck. To patrz, Wizard, Executioner, ten, ten Smok, no to są naprawdę dobre karty defensywne, nie? To jest porąbane. Bardzo dobrze to działa. Oj, żeby tylko Wizarda nie ciachnął. O kurczę, no to mamy problem. Dobra, Baby Dragon będzie tutaj najlepszy, dlatego że on zaraz będzie spawnił potworki, nie? A nie, bo nikt nie umiera, to on tego nie będzie spawnił. Dobra, to to jest useless, to niech to sobie przejdzie.
Bo dopiero jak jego... A nie! Spawni! Ej! Dobra, ale Baby Dragon wydefuje, on właśnie fajnie sobie z nimi poradzi, super. I co teraz? Hog Ridera na lewo. Po prostu dla pushu, nie? Żeby zrobić presję. Tutaj szkieleton armii na szkieleton armię. Dobra, pięknie, na razie się skupiamy na obronie. Na razie się skupiamy na obronie, ale myślę, że... A nie, Golden Knighta przed chwilą postawiłem. No dobra, to przygotowujemy jakiś push. Mamy już dwa razy eliksir, nie? Dwukrotny. On tutaj może zaraz walnąć tą rakietę. To jest problem. On może we wszystkich walnąć tą rakietą. I o to się akurat martwię, nie? Dawaj, dawaj Golden Knight, wchodź we wszystkich! Odbijaj się! I teraz na prawo Hog Rider, żeby obić troszeczkę. Ej, no tutaj jest ciężko. Nie wiem jak mam... Mam wrażenie, że robię wszystko, co mogę i nie wiem jak mam zagrać na tego gościa, żeby, żeby wygrać, nie? Mo... Ej, on ma tą rakietę, on zaraz ją rzuci, ale może teraz? Niech rzuci w tych, a potem przyjdą ci. Nie, nie rzuca. Czemu on nie rzuca tej rakiety jeszcze? Na co on czeka? Czemu ja go tak mocno dominuję, on nie rzuca tej rakiety? Ej, co on robi? Ej, on troluje grę? Ja mu naprawdę teraz ładnie obijam tę wieżę. No tutaj trzeba barbarzyńców, trzeba po prostu, nie? A Wizard muszę liczyć, że jakoś odkuje. Dawaj, dawaj, dawaj Wizard. Dobra, Wizard daje radę, oni też dają radę, ale jest bitka! Ale jest bitka w tej rundzie! Co ja zrobiłem? Czemu ja to tam puściłem? Chciałem zdywersyfikować siły. Może go to w jakikolwiek sposób jakimś cudem rozproszę, ale wątpię. Ej, Hog Rider idzie, zniknęła Tesla! Zniknęła Tesla, dawaj! Dobra! Jeden, jeden hit. Nie, spo nie spojrzałem na prawo, nie spojrzałem na prawo. On tam rzuci rakietę. On tam rzuci rakietę. Gdzie jest ta rakieta? On czeka na nią, on na nią czeka. Hog Rider, błagam, niech on nie zauważy. Nie. Ej, to on nie gra tej rakiety? Czy mi się coś pomieszało? Nie gra! I rzuciłem na tą wieżę, co on robi? Nie! No dosłownie! Dobra, ale szczerze nie mam na co się denerwować, bo ja już miałem się denerwować, że nie spojrzałem, że on atakuje mnie po prawo, no nie, i wtedy, gdybym faktycznie dostał tam rakietę, to była lipa. Ale ja dostałem tą rakietę na lewo i na lewo naprawdę przygotował dobry push. Szczerze, chciałem zagrać jakoś mega mądrze, dawając tego y, Baby Dragona na prawo parę sekund temu, możesz dać czarno-białe, Piotrek. I dosłownie wtedy zintowałem, bo po prostu zmarnowałem eliksir dając coś na prawo, bo chciałem zrobić jakąś dywersyfikację sił, ale to nie jest mój deck. Źle to zagrałem, zarąbista bitwa, boli to, ale lubię przegrywać takie gry, bo takie gry przegrywam skillowo. I dzięki takim grom mogę dalej kontynuować fabułę filmu, dlatego że sprawdzamy deck tego gościa, kopiujemy i szczerze, on się wydawał być mega entertaining do gry. Ten deck wydawał się akurat zarąbiście ciekawy do gry. Przyznajcie, że dobrze wyglądał. Taki no, że aż, aż mam ochotę go przetestować. Dawaj. Na razie to jest przyjemne, bo te deki coraz bardziej zaskakują, nie? Że każdy ma jakiś trochę inny gameplay, na innych rzeczach bazuje. Otwiera mi to trochę głowę ten film. Otwiera mi trochę głowę ten film. Dobra, on ma tego króla szkieletów. Oni tu mocno wchodzą. Ja bym walnął Prince'a i właśnie rakietę. Tutaj. Prince nie uderzył, ale tu jako tako dajemy radę. No nie wiem, ten... Ej, ten deck jednak mi się nie podoba. Jakoś tak nie wiem za bardzo, co nim robić. Serio, nie wiem, jak ten ziomek ze mną wygrał nim. No chyba że zaraz magicznie wygram i nie będę wiedział, co się dzieje. Okej, mamy tą umiejętność. No i teraz to go mocno przycisnęliśmy. Ej, dobra, gościu ma przekopę. Jakim cudem on tego nie broni? Ale go ładnie ciśniemy. Ej, co? A nie, on tam stara się bronić, ale mu trochę nie wychodzi najwyraźniej. Ej, prawie mu całego wieżę króla zbiłem. Jakim cudem on dostał taką przekopę ode mnie? Chyba witchkę po prostu zagramy.
Stracimy tą wieżę. Stracimy tą wieżę. Ale w zamian za to może by się udało po prostu polecieć Dark Prince'em pod jego, pod jego wieżę. Ty, on, on, oni mnie tutaj zabijają? To jest koniec? Dark Prince, dawaj! Dark Prince! Dawaj, dawaj! Dawaj! Boże! Nie! dziewięć H P! Tak! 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 Nie wydefował tego! Co za kretyn! Nie wydefował tego, a ja tak zintowałem, mogłem bronić, matko, co to jest za... Ej, dobra, ja nie spodziewałem się, że granie tymi dekami przysporzy tyle jakichś fenomenalnych esportowych comebacków. Przecież co to jest za film? Jak ja dobrze, że ja z nim nie czekałem do nagrania rano, tylko teraz do niego usiadłem. Jakie to jest zajebiste! No dobra, to gramy nexta, bo na razie tym jakimś cudem tym dekiem wyszło, nie? Jakimś cudem wyszło. O, tu mocno lecą, ale to chyba damy radę? Tak, damy radę, fajnie wydefujemy. I teraz ja bym poleciał w ogóle znowu w ten sposób. Ej, ten Dark Prince jest zarąbisty, bo on bije A O E, no nie? Dawaj, i teraz szkielety. Ty, jak oni to wybronią? No przecież to jest killer. Patrz, jaka armia idzie. Oj, bo oni teraz zmienią się na prawo. No ale dobra, Dark Prince chyba i tak uderzy. Nie, ej, ty, fajnie wydefował. Ej, no trzeba mu oddać. Dobra, nic ciekawego się tutaj na razie nie dzieje, poza tym, że bronimy. No ja się zastanawiam, jak mogę tym dekiem go przycisnąć, żeby realnie stworzyć jakąś strukturę. Może ta witchka jeszcze tu się przyda na dodatek do tego wszystkiego, albo ta rakieta. Może, może poczekać na rakietę? No, sześć kosztuje, nie? To nie jest byle co. I on też skacze. Ty, ten Prince też skacze. No dobra, dawaj te szkielety. Delog ładnie nas odpuszuje. No na razie idziemy dosłownie łeb w łeb. To jest niesamowite. Łeb w łeb idzie ta runda. Kolejny bardzo mocny przeciwnik. Fajnie. A dawaj szkieleton armii na prawo tak po prostu. I tak trochę tej Tesli na przykład w ogóle nie używam. A mogłem teraz na Hog Ridera, nie? Zintowałem troszkę. O, ej, on teraz nie ma loga. Ale on ma tak tani deck, że jemu się zaraz ten log wróci. Teraz musimy Tesla zagrać, bo będzie problem. Dawaj jeszcze jednego Prince'a. Jeszcze jednego Prince'a. Dobra, i od razu odpalamy tego. Dodamy szkieleton armii. No to jest już mocne. Mocna zagrywka. Trochę tych szkieletów zostało. Kolejnego dodaję. Dawaj, dawaj, Prince. Uderz, dobra. Obijamy, obijamy, obijamy. Damage wchodzi, damage wchodzi. Dawajcie szkielety! Ej, mam rakietę. Mam rakietę. Czy to jest koniec? To musi być koniec. Three, two, one! Nie! Czy ty widziałeś, że tej wieży zostało siedem H P? Ja byłem pewny, byłem pewny, pewny byłem, że ta pieprzona rakieta bije więcej. To jest niesamowite. siedem H P zostało tej wieży. Gdybym ja jeszcze miał rękę na myszce, to chociażbym tą Teslę i może bym jakoś obronił tą wieżę. No dobra. Bierzemy teraz tek tego śmiecia. Zobaczmy, ale coś czuję, że ten deck wcale nie jest dobry, nie? Czuję, że pierwszą grę przegramy tym deckiem. Po prostu miałem niefarta. Dlatego, że ta rakieta... No jak ona została się już byłem tak pewny! siedem H P zostało, wszystkiego użyłem i już puściłem ręce z klawiatury. I tylko dlatego przegrałem. Co to, co to są za karty w ogóle? To polega na tym, żeby spamić po prostu Hog Riderem? Naprawdę, o co chodzi w tym deku? Przecież to nie ma sensu. Jak ja mam grać? Ten jest szkielet, jakiś spirit. Jak ja na to przegrałem w ogóle? Jak ja na to przegrałem? Przecież to jest niemożliwe. Co ja mam tym zrobić? Ja mam zrobić jakiś wielki push, kurde, spiritów za jeden eliksir? Ej, dobra, to chyba zadziałało. Nie, nie zadziałało.
Nie, ja nie wierzę, że ten gościu ze mną wygrał tym dekiem, nie. O co tu w ogóle chodzi? Na czym ten dek polega? Przecież tu się nie da nawet atakować gościa tym. Co? Jak ja na to przegrałem? Co to w ogóle jest? No nie wiem, spamię tym i, i to mi nic nie daje. Przecież on po prostu stawia kanona. Dobra, jakim cudem ja przegrałem na ten syf? Uspokójmy się, stawiamy kanona. Dwa Hog Ridery. Lecimy, dociskamy do pieca. Okej? Jest angle jakiś? Nie bardzo. Dobra, no jest mocna gra, jest mocna, moc, mocna wymiana. Dobra, dwóch, dwie muszkieterki. Tutaj możemy zagrać to, możemy zagrać Ice Golema, możemy zagrać Deloga, tu możemy zagrać Fireballa. Ty, robimy coś? Robimy coś? Są ruchy! Są ruch! Nie! Udało się! Boże! Wygrałem tym gównem! Co to jest za film? Ej, dobra, ja w życiu się nie spodziewałem, że ja odpalę Clasha dzisiaj na noc, żeby nagrać film i ugotujemy coś takiego, nie? O, dobra, słuchaj, koniec, koniec, nie wiem co powiedzieć. Ja pierdzielę, nie? To jest najlepszy challenge, jaki robiłem. Napisz, jaki challenge chcesz w następnym filmie, żebym zrobił, bo mogę te deki tak wymieniać bez końca. To, że udało mi się wygrać tym słabym, to jest już dla mnie szczyt i nie sądziłem, że każdy dek znajdzie w sobie jakąś mocną stronę. Dosłownie, faktycznie można tymi dekami tak iść bez końca i w każdym deku można spróbować znaleźć tą jego mocną stronę. To tak otwiera głowę. Ja bym mógł grać to bez końca, więc jeżeli chcesz drugą część, to zostaw łapkę w górę, proszę. Możesz też napisać w komentarzu, jakie chcesz następne wyzwanie, żebym zrobił, bo nie sądziłem, że challenge w tej grze mogą być tak satysfakcjonujące.